Jest godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć. Pod ostatnim filmem jest dziewięć tysięcy osiemset łapek. Niestety nie udało nam się wbić progu dwunastu, co tylko świadczy o tym, że można w sumie powiedzieć, że daily oficjalnie powinno się zakończyć. Ale z racji takiej, że przez całe daily wbijaliście strasznie dużo łapek w górę, byliście strasznie zaangażowani w to daily, jest strasznie dużo osób, którym bardzo zależy na tym, żeby to daily jeszcze trwało, to zrobię jeden wyjątek. I ten wyjątek jest taki, że jeżeli do godziny piętnastej jutro wbijecie trzynaście tysięcy łapek pod ostatnim filmem, który opublikowałem z życia gangstera, to o siedemnastej trzydzieści wrzucę kolejny i daily się będzie jeszcze kontynuowało. Ale jeżeli już po raz kolejny nie wbijecie tych łapek, no to niestety będę zmuszony już przerwać daily i wracamy do starego schematu. Dlatego jeżeli Wam się uda, to tutaj podziękowania dla osób, które są zaangażowane w wbijanie w tych łapek, zostawianie komentarzy. Ja to bardzo doceniam i w taki sposób również chciałem podziękować takim dodatkow-, taką dodatkową szansą. Także wiecie, co macie robić. Jeżeli podołacie, no to widzimy się jeszcze na daily. Jeżeli nie, no to wracamy na stare zasady i kto wie, może, je, może jeszcze kiedyś po prostu zrobię kolejne. Także widzowie, do dzieła.